Lidzbark nie boi się poruszać trudnych tematów, o czym przekonaliśmy się uczestnicząc w festynie Och Sobota, zorganizowanym przez Och Fundację wraz z partnerami w parku sportowo-rekreacyjnym. Mieliśmy tam okazję zobaczyć m.in. jak to jest być starym lub niepełnosprawnym. O szczegółach mówi prezes zarządu Fundacji Opiekun Chorego.
Chcieliśmy połączyć i trochę rzeczy związanych z duszą i trochę rzeczy związanych z ciałem.
Na przemijanie i na to, że ludzie starsi, którzy mają problemy, wymagają również cierpliwości, tego, żeby stojąc w kolejce nie cisnąć mentalnie na człowieka, który robi wszystko, co w jego mocy, żeby przyspieszyć czynności.
Więc mamy na pierwszym stoisku kombinezon geriatryczny. Nawiązaliśmy współpracę z Fundacją Zaczyn z Warszawy i tutaj dwie przemiłe panie przyjechały i prezentują, jak się można
Drodzy Państwo, to nie jest jedyne stoisko, zapraszam tutaj, ale zaraz obok.
poczuć w kombinezonie, które imituje bycie starym.
Co jest, Radek, obok?
Więc przywdziewa się ten kombinezon i przybywa nam kilkadziesiąt lat.
A obok mamy pierwszą pomoc przedmedyczną.
Możemy zostać staruszkami, poczuć się, jakie niedogodności mają.
To tutaj. I za chwilę Państwo, ratownicy medyczni, którzy dla każdego z Państwa mogą przeprowadzić szybkie szkolenie, szybkie, a jakże ważne.
Co jest istotne, to nie jest tylko bycie staruszkiem, tak? Bo jak sobie uświadomimy, to często osoby niepełnosprawne też borykają się z tego rodzaju
I zaraz nam tutaj Pani opowie kilka szczegółów.
Dzień dobry, witamy serdecznie.
ograniczeniami. Kolejne stoisko to jest pokaz pierwszej pomocy przedmedycznej.
Jesteśmy firmą, która pochodzi z Lidzbarka, czyli jesteśmy tutaj rodowici Lidzbarzanie.
Będzie można popróbować ożywić fantom, zobaczyć, jak to jest, sprawdzić się. Te fantomy są w taki sposób skonstruowane, że pokażą nam, czy pomoc, której udzielamy, jest przeprowadzona w odpowiedni sposób.
Na naszym stoisku chcielibyśmy, aby Państwo zapoznali się z zasadami udzielania tej pierwszej pomocy. Jest to bardzo ważne, ponieważ ta karetka nie zawsze przyjeżdża odpowiednio szybko.
Kolejne stoisko to jest w ogóle stoisko, które
Nie z racji tego,
jakby bardziej nie na ciało jest nastawione, ale na duszę, bo przygotowała je Biblioteka Miejska w Lidzbarku i tam możemy nauczyć się programowania.
że nie wiem, że nie chcą panowie, ale też często są przy innym zdarzeniu i ta karetka przyjeżdża do nas z Działdowa.
Oprócz programowania można też podarować komuś wiersz.
Dlatego bardzo ważne jest, aby udzielić tej pierwszej pomocy, zanim przyjadą fachowe służby.
Pod drzewami jest warsztat malarski.
Nie możemy się tego bać, musimy umieć poradzić sobie w takiej sytuacji.
Z drugiej strony jest warsztat papieru czerpanego, więc też takie połączenie trochę czegoś z duszy, czegoś dla ciała.
Dlatego chcielibyśmy, aby jak najwięcej osób dzisiaj skorzystało z tych fantomów, spróbowało swoich sił, przełamało się
Natomiast pod drzewami mamy skrzynki. Jest to kiermasz rzeczy używanych, ale to jest swoisty kiermasz, bo my nie oczekujemy zapłaty.
i zapraszamy.
Jeżeli ktoś chce, może wziąć sobie rzecz ze skrzynki i podziękować datkiem, ale niekoniecznie.
Zapraszamy, podchodźcie Państwo, korzystajcie.
Chodzi nam też o to, żeby propagować ideę takiego recyklingu ekologicznego i ekonomicznego przepływu rzeczy, bo sami dobrze wiemy, ile tego wszystkiego mamy w szafach i jak to tam się marnuje, a może się przydać komuś potrzebującemu.
Kombinezony nadal czekają, także zapraszamy, zapraszamy, szczególnie ludzi młodych. Przede wszystkim proszę się nie bać, proszę korzystać. Taka okazja może się już tak szybko nie trafić ponownie.
Z drugiej strony mamy stoisko, które przygotowało przedszkole Bajkowy Zakątek i tam dzieci mogą się pobawić.
Moi kochani, słuchajcie, Jeśli będziecie w sytuacji takiej bardzo stresującej, dynamicznej, wynikającej z tego, że jest wypadek czy cokolwiek innego, pamiętajcie, że macie obowiązek udzielenia pierwszej pomocy.
W rozmaity sposób. Malują, lepią, kolorują. Nieco dalej jest stoisko sensoplastyki, który wprowadza nas w świat integracji sensorycznej, bardzo modnego teraz terminu.
Jest okazja nauczyć się tego. I drodzy Państwo, zapewniam, że to wcale nie jest proste, żeby zrobić masaż, tak to się nazywa masaż serca, czy
Chodzi o to, by zintegrować nasze zmysły, byśmy stali się kompletnymi, zdrowymi ludźmi, by jakby pobudzić nasze ciało, tak?
resuscytacja, uciskanie klatki piersiowej. To pamiętam z warsztatów, tak? Nie mówimy masaż serca, bo trudno powiedzieć, zaczną nas gilgotać, a to nie o to chodzi.
Całościowo integrację sensoryczną objaśnia pani w ostatnim stoisku, pani Agnieszka Jabłońska-Roch, która dodatkowo udziela konsultacji rodzicom w
Moi kochani, zapraszam Was. Tutaj są informacje, które musi źródło przekazać.
Chciałabym jeszcze dodać, że mamy również szkoleniowy defibrylator, który jest też dostępny w naszym mieście w kilku miejscach.
tym zakresie. Mówi, jak pomóc dzieciom, którzy borykają się z różnego rodzaju trudnościami. Za stoiskiem odbywają się gry i zabawy organizowane przez Miejsko-Gminny Ośrodek Kultury oraz tak zwane stare gry podwórkowe.
Zatem skoro mamy, to fajnie by było, żebyśmy umieli z tego korzystać. Zapraszamy, pokażemy
Tam nasi wolontariusze skaczą w gumę, kręcą sznura, rysują chłopka, grają w klasy, tak żeby trochę się pobawić, po
na fantomach, jak to działa, jak robić, jak reagować.
Dziękuję za informację.
prostu, tak? Żeby to nie była tylko dęta impreza, na której my będziemy mówić o rzeczach bardzo często trudnych, ale żeby trochę spróbować tego trudnego świata, ale też żeby się pobawić.
Moi kochani, słuchajcie, naprawdę byłam na takim szkoleniu, trzy bariery, to jest bariera lęku. O rany nie umiem, o rany nie mogę, nie chcę.
Jedną z konkurencji, która się tu pojawi, będzie pokonywanie barier architektonicznych.
Ale co to jest? Przecież ja nie umiem. Spróbujcie, wiecie, jaka to jest fajna zabawa. Zabawa, ponieważ tu nie chodzi o faktycznego pacjenta, ale chodzi o fantoma.
Mamy wózek i zaproponujemy piknikowiczom, by przejechali się tym wózkiem, by spróbowali, jak to na co dzień muszą czuć się osoby niepełnosprawne.
Wyglądają całkiem nieźle, w różnym wieku, że tak powiem. Zapraszam Was serdecznie do spróbowania. Naprawdę odważcie się, warto.
Jakim nagle wyzwaniem staje się krawężnik, że niewielka górka urasta do szczytu wysokogórskiego.
A tymczasem przechodzimy do pani Edyty Warsiak. Miejsko-Gminna Biblioteka Publiczna w Lidzbarku. Witam pani Edytko.
Także to chcieliśmy pokazać. Czy nam się uda?
Witam bardzo serdecznie.
Miejmy nadzieję, że tak.
Cóż my mamy tutaj na pani stanowisku?
Oprócz tego rozstawiły się tu nasze lokalne jadłodajnie, częstują, można sobie coś kupić i to chyba by było tyle, co mamy do zaoferowania.
Namiastkę programowania. Gdyby ktoś chciał spróbować naukę czy swoją przygodę z programowaniem, to zapraszam.
Och Fundacja dokłada wszelkich starań, aby opiekun chorego był wspierany nie tylko przez pomoc udzielaną choremu, ale przede wszystkim pomoc jemu, by mógł wypocząć, zaznać przyjemności dnia codziennego i wyjść do ludzi. Och Fundacja skupia osoby i instytucje, które rozumieją, że opiekun chorego to cichy, wielki bohater, o którym nie wolno nam zapomnieć.
Uwaga, uwaga. Zapraszamy pani Paulino na nagrody. Zapraszamy tutaj wszystkich, bo się pogubiliśmy w tym tłumie.